Dzień dobry baranki, witam Was w horoskopie na czerwiec. Zobaczymy sobie, jak będzie się przedstawiał czerwiec, jeśli chodzi o poszczególne tygodnie, jaki będzie Wasz cel, co będzie go blokowało, czego się nie spodziewacie, jak Wasze otoczenie, czy będzie Was wspierać, czy też nie. No i jak praca, miłość, rada. Zaczniemy od tygodni poszczególnych. Pierwszy tydzień, pierwszy tydzień czerwca, gwiazda. Gwiazda mówi o nadziejach, o tym, że nie można tracić nadziei tak naprawdę, że tu się może coś wydarzyć, możecie zrealizować swoje marzenia, pragnienia, cele. No, możecie tutaj uzyskać to, co chcecie, możecie być w centrum uwagi, możecie zostać dostrzeżeni. No, komuś, jeśli tu staracie się na przykład jakoś wypłynąć, na przykład, no, możecie zostać po prostu celebrytą, tak, gwiazdą, możecie być sławni, można o Was ktoś napisać artykuł, coś usłyszeć, więc tutaj gdzieś ta gwiazda daje taką nadzieję na tą realizację marzeń. Oczywiście wiadomo, w zależności od tego, co sobie życzycie, czego byście chcieli. Ale jest szansa na to, że Was ktoś zobaczy, dostrzeże. Jest szansa na zajście w ciążę na przykład, więc gdzieś tutaj jest dużo, dużo różnych szans. Szansa na pogodzenie się z kimś, szansa na wyjaśnienie się jakiejś sytuacji. No, jest dużo w zależności od y, sytuacji, w jakich jesteście, ale wszystko pozytywnie. E, wtorek. Boże, wtorek. Drugi tydzień. Drugi tydzień, <laughs> drugi tydzień czerwca. dziesięć kielichów. E, dziesięć kielichów mówi o pełni szczęścia tak naprawdę, o rodzinie, że rodzina będzie ważna, optymizm, dzieci, partner, możliwe jakieś spotkania rodzinne, możliwe spotkania z przyjaciółmi. Ogólnie będzie Wam sprawiało radość właśnie takie bycie razem, może jakiś wspólny wyjazd, wypad z rodziną gdzieś, z przyjaciółmi. Taki dla innych może to być optymizm bardzo istotny, radość, więc gdzieś tutaj jakieś wspólne chwile. To będzie takie wiodące w drugim tygodniu. W trzecim tygodniu czerwca, trzeci tydzień czerwca to siedem monet, czekacie na coś, czyli cierpliwość. W, w trzecim tygodniu czerwca nie da się nic przyspieszyć. Tutaj sprawy mogą być bardzo powolne, może się nic nie dziać, może nie, nie dostaniecie jakiegoś, nie wiem, pisma, jeśli czekacie na jakieś pismo. Coś może się dziać bardzo pomału albo wcale. Ktoś z Was może być na urlopie, ktoś może odpoczywać, ktoś inny może zajmować się ogródkiem w tym tygodniu, w trzecim tygodniu czerwca. No, może będziecie coś sadzić, może będziecie czytać jakieś informacje na temat jakichś roślin, nie wiem, jakichś takich właśnie działkowych rzeczy. W każdym bądź razie tutaj sprawy mogą się dziać powoli i tak jak mówię, jakieś opóźnienia mogą być, możecie nie dostać jeszcze jakichś informacji, na które czekacie.
I czwarty, e, czwarty tydzień czerwca to wisielec, czyli tutaj też tak spokojnie, nic się może nie dziać takiego. E, tutaj jakieś opóźnienia mogą być, ktoś może coś odwołać, możecie po prostu e, zmieniać jakieś plany, coś może się tutaj pokrzyżować, ale też dla innych osób może być tak, że właśnie ten spokój, ta cisza pozwoli Wam dojść do jakichś wniosków, o których wcześniej nie myśleliście, więc coś tutaj może się bardziej takiego wyklarować, coś może Wam tutaj no, przyjść do głowy jakiś pomysł. Także tutaj też w czwartym tygodniu ważne będą jakieś pomysły, e, jakieś takie inne spojrzenie na pewne sprawy. Możecie dojść do jakichś wniosków w czwartym tygodniu istotnych dla Was. Co będzie Waszym wyzwaniem w czerwcu? Celem? Kapłanka. No, to dla jednych macierzyństwo może być wyzwaniem faktycznie. Dla innych wyzwaniem może być niewyjawienie jakiegoś sekretu, dotrzymanie jakiejś tajemnicy. Możecie o czymś wiedzieć, dowiedzieć się, no i ważne będzie, żebyście tego nie powiedzieli. Ważne może być, żebyście w ogóle na przykład byli tacy może nie tyle skryci, ale tacy też skromni, ale też żebyście właśnie czegoś nie mówili. Coś tutaj z takim wyzwaniem. Może jest, wydarzy się coś, czym będziecie się chcieli pochwalić, albo coś takiego spektakularnego. No i tutaj karta sugeruje, by właśnie mm, nie mówić czegoś. Dla innych wyzwaniem może być jakaś kwestia związana z kształceniem. Może chcecie się gdzieś rozwijać jeszcze, iść w jakichś kierunkach, może ezoterycznych, może innych, ale gdzieś tu pojawia się właśnie też chęć kształcenia, doczytania, douczania się czegoś, więc tutaj też takie kwestie. No dla innych wyzwaniem może być, jeśli macie na przykład jakieś kiepskie kontakty z matką, więc tutaj może chodzić o pogodzenie się na przykład. Matka może być właśnie wyzwaniem dla Was, jakieś pomoc jej, pomóc w czymś, e, może z czegoś wyciągnąć. No w każdym bądź razie e, takie wyzwania się pojawiają. E, wyzwanie mogą być jakieś tutaj też podejmowanie bardzo rozsądnych, przemyślanych decyzji w jakichś tam kwestiach, sprawach. A zobaczmy, co będzie blokowało, co będzie przeszkadzać. Siedem buław. Siedem buław, no, będą przeszkadzać ludzie dookoła, którzy mogą prowokować. Mogą prowokować Was do jakiegoś działania. Tutaj wyzwanie może być też bierność, tak? Tu widzę ruch, a tutaj może być bierność tym wyzwaniem dla Was, czyli po prostu nie reagować na coś, bo tutaj może być tak, że ludzie będą Was, no powiedziałam słowo prowokować.
E, może być tak, że ktoś będzie chciał od Was wyciągnąć jakieś informacje, więc tutaj dlatego będzie ta na przykład prowokacja jakaś specjalna słowami, czy po prostu jakąś dyskusją, żebyście właśnie wyjawili, żebyście powiedzieli coś, więc tutaj właśnie trzymajcie je i trzymajcie usta zamknięte, o tak bym powiedziała, tak? Że, mm, że, że milczenie jest złotem na tej zasadzie. Więc tutaj może tak być, że trzeba będzie po prostu się przeciwstawić. Więc po prostu blokować Was mogą właśnie jakieś tutaj też kwestie tego, że ktoś na Was będzie chciał coś wymóc, a Wy po prostu nie. Kapłanka to jest taka karta, która mówi o takiej podchodzeniu do pewnych spraw, ale z takim dystansem, z wyczuciem, pomalutku, na spokojnie, a tutaj w tej siódemce buław to jest taka, takie wow, tak? Taka gwałtowność się pojawia. No i tutaj właśnie e, gdzieś to może być po prostu, e, może Was blokować to do pewnych działań. Mówiłam na początku o macierzyństwie, że to może być dla kogoś wyzwaniem. No i tutaj, no właśnie, może tak być. No tu jest ruch, dużo się dzieje na tej siódemce, tak, buław. Jest no multum informacji, więc może po prostu jesteście bombardowani jakimiś informacjami. Może tutaj wymaga rodzina od Was, jakieś naciski są, tak, na to, żebyście, nie wiem, tam właśnie, nie wiem, na przykład zajmowali się dzieckiem tak, a nie inaczej, albo żeby, nie wiem, jeśli myślicie w ogóle o, o byciu mamą, no to tutaj też może rodzina Was tutaj gdzieś bombarduje, więc to Wam przeszkadza, nie chcecie, po prostu chcecie się od tego odciąć, tak? Stąd ta zachowanie tego spokoju, tego dystansu do pewnych rzeczy, podchodzenie właśnie z takim umiarem, spokojem do spraw. No a tutaj taki właśnie pojawia się ta gwałtowność, ten ruch tutaj, tak, że no już, różne takie właśnie działania, które Wam się mogą po prostu nie podobać, mogą Was zniechęcać do czegokolwiek, więc tutaj takie kwestie. Także tutaj też może być tak, że chcecie się kształcić w jakimś swoim kierunku wyznaczonym, tak, i, i myślicie o czymś, na przykład chociażby o tej ezoteryce, jak wspomniałam. Natomiast siedem buław, no to może ktoś nie chce, żebyście akurat tym się zajmowali, tylko mówią, nie wiem, idź na medycynę, idź na prawo, tutaj sto głosów jest, tak, sto osób chce podjąć za Was decyzję, więc tutaj nie pozwólcie sobie podejmować, żeby po prostu, nie pozwólcie się zniechęcać, nie pozwólcie, żeby ktoś za Was podejmował jakieś decyzje. To Wy podejmujcie mądre decyzje, ale sami za siebie. No dobrze, a czego się nie spodziewacie, czego nie widzicie? O, dwójeczka kielichów, tu się coś może wyklarować. Jest ktoś wokół Was, ktoś, powiem, no, jeżeli jesteście samotni, to nie dostrzegacie tego, że tutaj jakaś fajna relacja mogłaby być z kimś. Ktoś jest taki koło Was, że mielibyście się ku sobie, albo może być w Was zakochany. Ktoś jest ktoś, kto darzy Was ogromnym uczuciem.
I to takim miłosnym uczuciem, więc tutaj no, zwróćcie na to uwagę, jeśli na tym Wam zależy. Ale tutaj też nie widzicie, że jakieś partnerstwo fajne się pojawia, bo może jesteście w jakiejś relacji i tutaj możecie aż tak się nie spodziewać, że naprawdę po prostu ktoś tutaj mocno za Wami stoi. E, tutaj również możecie się nie spodziewać jakiejś umowy ciekawej, dobrej, no, korzystnej, e, takiej może też przyjacielskiej jakiejś pomocy. Może jest jakiś przyjaciel koło Was, którego nie zauważacie, a który jest skłonny z Wami, no Wam pomóc zawsze na tej zasadzie. Otoczenie. Jakie jest otoczenie Wasze? E, no, Królowa Mieczy, otoczenie. E, bardzo jest otoczenie, powiedziałabym, no tak wszystko na chłodno brane. Myślę, że możecie na kimś tutaj polegać w Waszym otoczeniu. Może być ktoś, kto Wam może doradzać. Jest to osoba bardzo rozsądna, taka na chłodno, która jest w stanie może tak ostudzić też jakieś emocje, bym powiedziała. Natomiast może tutaj chodzić również o to, że znaczy wsparcie jakieś macie, to na pewno. I macie wsparcie w mądrej jakiejś osobie, to może być kobieta. W każdym bądź razie otoczenie Wam na pewno pomaga, ale powiedziałabym, że tutaj na przykład to otoczenie patrzy właśnie przez pryzmat tego, no tych racji, tego jak jest po prostu, ale bierze wszystko na chłodno. Tutaj nie ma emocji na tej zasadzie, więc gdzieś tam nie widzicie tej na przykład, że tu fajnie mogłoby się coś poukładać, jakaś relacja miłosna, no bo właśnie, bo tutaj raczej wszystko jest tak odbierane na chłodno, przez rozum, tak? Nie, nie, to na przykład się może nie uda, albo nie, ważniejsze są sprawy inne, no i tutaj takie mogą być różne kwestie. W każdym razie jest ktoś też w otoczeniu, na kogo możecie liczyć, więc to mogą być różne mm, sytuacje w zależności od tego, w jakiej wy jesteście, tak? Sytuacji tak naprawdę. Um, może być też tak w otoczeniu, że jest ktoś, jeśli potrzebujecie jakiejś fachowej pomocy, no to faktycznie e, warto też skorzystać z jakiejś fachowej pomocy, nie wiem, prawnika czy tam kogoś, w zależności od tego, co tutaj się u Was dzieje. Więc jest taka szansa. E, praca. Zacznijmy od pracy dla osób, które pracują. Trójka, mm, trójka mm, buław oraz król mieczy. No więc tu mogą się pojawić jakieś wyjazdy w pracy. Tutaj również w pracy pojawiają się perspektywy tak naprawdę. Może chodzić też o załatwianie jakichś spraw urzędowych, może chodzić o mm, No właśnie, to podchodźcie do tych spraw urzędowych z dystansem, z umiarem, bardzo rozsądnie. Może też poczytajcie jakieś przepisy, ewentualnie doradźcie się tu kogoś, bo tu się też pojawiają jakieś właśnie sprawy urzędowe wokół Was, tutaj w otoczeniu również, może faktycznie będziecie coś załatwiać. Mm, może to być związane z jakąś podróżą służbową, to może chodzi o kontakty z klientami również, więc jakieś umowy możecie podpisywać. Dużo może się dziać w pracy, jeśli dla osób, które pracują, tak naprawdę. Możecie załatwiać jakieś tutaj, tak jak mówiłam, kwestie urzędowe, może z prawnikami, jakieś kwestie z radcami prawnymi, możliwe jakieś rozwój. Tu jest pokazany w pracy duży rozwój tak naprawdę. Doradztwo na przykład, więc jakieś usługi, może trzeba będzie jakieś dodatkowe informacje zasięgnąć od kogoś, ktoś, kogoś, kto jest fachowcem w jakiejś dziedzinie, na przykład doradca podatkowy tutaj też, więc możliwe, że po prostu możliwe, że też ktoś jakąś kontrolę będzie miał w firmie. No albo tak jak mówię, trzeba będzie zasięgnąć informacji. Tu się pokazują perspektywy rozwojowe tak naprawdę, więc myślę, że we własnej firmie możecie mieć dobrze, tylko po prostu tutaj może warto skorzystać z czyjejś jeszcze fachowej porady jakiejś. Coś może tu iść do przodu w pracy, coś się widać rozwija, są jakieś perspektywy tak naprawdę, więc myślę, że warto w tej pracy być i tutaj działać, bo pokazuje się to całkiem dobrze. Natomiast dla osób, które szukają pracy, zobaczmy, kochankowie oraz as kielichów. No to faktycznie, jeśli ktoś szuka pracy, to może ją znaleźć. Możecie mieć dylemat, bo tutaj może się pojawić jakaś nowa oferta, coś nowego, fajna praca jakaś, coś, co może być bliskie waszemu sercu albo waszym zainteresowaniom, coś może na czym się znacie. No, będziecie tym zainteresowani i tutaj może się pojawić też jakiś dylemat, więc albo pojawi się więcej tych ofert, albo też tak może być, mogą się pojawić przynajmniej dwie oferty i będziecie musieli zdecydować, więc tu karty mówią, że może warto właśnie też pomyśleć, o, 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 zdecydować się na coś, co jest właśnie bliskie waszemu sercu, coś, co wam się bardziej podoba, coś, co wywołuje u was bardziej pozytywne emocje. Natomiast jest szansa na znalezienie pracy. To, to prawda. Nawet myślę, że możecie mieć dylemat, co wybrać, albo na jaką rozmowę kwalifikacyjną iść. No więc tutaj takie kwestie, ale coś się pojawia. Relacje. Sprawdźmy najpierw osoby, które są w związkach. dziesięć monet oraz królowa monet, więc w relacjach bardzo dobrze. Tutaj kontakty z całą rodziną, z przyjaciółmi, jakieś spotkania. Tutaj też wcześniej mówiłam, bo się mi to też zarysowało w drugim tygodniu.
w drugim tygodniu czerwca, więc faktycznie tu się pojawiają jakieś spotkania, jakieś e, wspólnie spędzone chwile, bardzo pozytywne tak naprawdę, więc e, harmonia w związku, w relacji, partnerstwo, partner będzie ważny, właśnie jakieś tutaj mogą chodzić, mogą być w czerwcu jakieś imprezy rodzinne, e, więc razem pójdziecie, będziecie się dobrze bawić. Bardzo dobrze pokazują się relacje, bo Wam powiem, e, tu jest stabilizacja, widać, że rodzina po prostu ma się dobrze i, i faktycznie i partnerstwo, i dzieci, i wszystko, wszystko jest pozytywnie pokazane, więc nie ma się co martwić. A jeśli ktoś szuka, a jeśli ktoś szuka miłości albo jakiejś relacji, zobaczmy, no to powiem tak, to tutaj się pokazują takie karty, które mówią o trochę o rozwadze, ale mówią również o tym, że tak, jest szansa na poznanie kogoś, być może jest to mężczyzna z żywiołu e, ziemi, czyli byk, koziorożec lub panna. E, Tutaj możliwe, że mm, możecie poznać tą osobę na jakimś spotkaniu, na jakiejś imprezie rodzinnej na przykład, na jakimś wyjściu takim do rodziny, do znajomych, może u znajomych też. Możliwe, że u znajomych również. W każdym bądź razie jest szansa na poznanie kogoś, tak naprawdę no to możliwe, że nawet szansa na coś więcej, że z tą osobą będzie. Natomiast dla innych osób może być tak, że, no, że tutaj jest też pokazany jakiś plan, może macie już kogoś na oku, możliwe, że ktoś Was obserwuje albo Wy kogoś już obserwujecie, bo tutaj też może być taki scenariusz. Więc no, to może być ktoś, kogo może już znacie nawet. I, i po prostu gdzieś tam na razie ten ktoś jest nieśmiały, obserwuje, przygląda się na tej zasadzie, więc gdzieś tam coś takiego się pojawia. Więc jest szansa na poznanie kogoś, tak ogólnie mówiąc. A zobaczmy rada. Radę, radę na czerwiec, pazik, pazik buław, czyli yy, karty Wam radzą, karty Wam radzą yy, przede wszystkim yy, korzystać z jakichś ofert, yy, zwrócić uwagę na jakąś informację, wiadomość, która może przyjść w tym miesiącu, może być ważna. No i radzą Wam korzystać właśnie z jakiejś propozycji, ofert, czegoś nowego. Zaczynanie od początku, czy po prostu zaczynanie małymi krokami czegoś, nowych działań, małych działań, ale one coś zawsze później dadzą, więc gdzieś tam jest szansa na rozwijanie się, więc karty Wam mówią, byście po prostu korzystali, działali. Na pewno mówią o działaniu, mówią, żeby coś zaczynać, jeśli myślicie o jakiejś działalności na przykład, to też zaczynajcie coś i tak jak mówię, jakieś informacje, wiadomości mogą być dla Was ważne w tym, w tym miesiącu. Do usłyszenia. Cześć!